Szczęść Boże! Kolęda, kolęda i po kolędzie i w końcu czas pokazać, co księża zebrali w tym roku po kolędzie. Zanim o tym, to tylko takie szybkie zaproszenie. Serdecznie zapraszamy na bal charytatywny, karnawałowy dla sióstr felicjanek i ich podopiecznych z hospicjum. On będzie już w najbliższą sobotę, 11 lutego w Warszawie. Szczegóły na stronie www.nablokach.pl. Kto może, niech wpada. I kto by w ogóle chciał wspierać naszą fundację, to też bardzo zachęcam, bo dofinansujemy teraz m.in. wyjazdy na ferie młodzieży i zbieramy na Światowe Dni Młodzieży, więc kto może nas wspomóc, to ogromnie wielkie dzięki. Drodzy, w tym odcinku księży czterech, czyli ja i jeszcze trzech, chcemy Wam pokazać, co zebraliśmy od ludzi, u których byliśmy z wizytą duszpasterską. Każdy z nas będzie otwierał po dwie koperty i ukazywał ich zawartości. Przypadkowo zacznę ja. Drodzy, koperta pierwsza, a w niej mała dziewczynka. Wchodzę do rodzinki przesympatycznej, no i tam małe dzieciaczki i mamusia mówi: powiedz księdzu, co ty powiedziałaś, że kto do nas dzisiaj przyjdzie? I mała dziewczynka odpowiedziała: Pan Jezus. I drodzy, w czasie, kiedy ta kolęda ze wszystkich stron była określana jako jakaś totalna patologia, że księża idą tylko i wyłącznie po kasę, że jacyś totalni popaprańcy wpychają się do ludzkich domów, od małego, zawsze prawdy mówiącego dziecka usłyszeć, że jak idzie ksiądz, to przychodzi Pan Jezus, było czymś naprawdę niesamowicie pozytywnym. I usłyszeć, że są właśnie tacy, którzy widzą w księżach tych, którym oni zawsze chcieli być. I usłyszeć, że ktoś widzi rzeczywiście, że jak ty idziesz, to idziesz w imię Jezusa po to, żeby ludziom pokazywać Jezusa, no było dla mnie czymś naprawdę niesamowicie pozytywnym.
Bezdomny. Miałem kiedyś takie doświadczenie, które bardzo mocno utkwiło mi w pamięci. Było już dosyć późno. Wychodziłem z jednego z wieżowców w moim mieście. No i pamiętam, już szedłem do domu. Nagle przy wyjściu zaczepił mnie właśnie ten bezdomny i zadał mi takie pytanie, który ksiądz zadał mnie, to ksiądz nie przyjdzie po kolędzie? A ja taki zdziwiony, a gdzie pan mieszka? Bo już całą klatkę odwiedziliśmy, no ale jakoś tam pana nie zauważyłem. A bo ja, proszę księdza, w tym bloku nie mieszkam, mieszkam tutaj pod blokiem. A on mówi, a gdzie dokładnie? No i on Zaprowadził mnie do takiego przybudówki na śmieci i mówi, to jest mój dom. A mówię, jak to jest pana dom? No proszę księdza, to jest za kontenerami na śmieci, tam mam łóżko, tam mam swoje rzeczy i tutaj jak jest ciepło, to przebywam. A mówię, a jak jest zimno, to gdzie pan mieszka? A proszę księdza, tutaj na klatce schodowej, już mnie tu ludzie znają, mnie tam wpuszczają, także przyzwyczaili się do mnie. No, ku mojemu zdziwieniu, kiedy próbowałem zapytać go o jakąś pomoc, czy czegoś nie potrzebuje, no on powiedział, że wszystko ma, co mu jest potrzebne do życia i jakoś sobie sam jest w stanie poradzić. Szczerze mówiąc, bardzo wstrząsnęło mną to spotkanie, gdzie tam pomodliliśmy się w tym koszu na śmieci, gdzie poświęciłem to miejsce jego mieszkania tak zwanego. I zobaczyłem, że jak wiele jest osób wśród nas, którzy są niezauważani, a którzy też potrzebują no, naszego jakiegoś błogosławieństwa, jakiegoś wsparcia i to niekoniecznie okazuje się finansowego, bo ta osoba o tym nic nie wspomniała, a prosiła tylko o to, żeby się tam pomodlić i żeby właśnie to błogosławieństwo też ją dotknęło.
To łóżko rehabilitacyjne. Historia zaczyna się tak samo jak poprzednia. Pukam do drzwi, w których otwiera mi tym razem trochę starsza pani, która jest tak samo zdziwiona tym, że widzi księdza. Pytam, czy mogę wejść do środka. Ona na chwilę znika w tych drzwiach. Kiedy wraca, zaprasza mnie. Ja wchodzę do mieszkania, które jest bardzo schludne, bardzo czyste, ale w którym mam wrażenie, czas się zatrzymał jakiś czas temu. Nie wiedziałem dlaczego. Dowiedziałem się, kiedy wszedłem do salonu. W dużym pokoju na środku stało łóżko rehabilitacyjne, na którym leżała starsza pani. Byłem właśnie w jej mieszkaniu, w mieszkaniu kobiety, która od wielu lat jest chora i jest przykuta do swojego łóżka. Od wielu lat nie była nigdzie poza swoim mieszkaniem. I kiedy to zobaczyłem, to naprawdę miałem jakąś taką totalną wdzięczność w sercu, że w ogóle tutaj trafiłem, że była ta znajoma, która mi otworzyła, bo ja o istnieniu tej pani nawet nie miałem pojęcia. I miałem takie poczucie, że jestem tu potrzebny, że po to jest ta kolęda, żebym właśnie takich ludzi też odwiedził i wysłuchał trochę pewnie ich żali, pewnie ich cierpień. Ale zupełnie się zdziwiłem, kiedy zacząłem z tą panią się modlić i kiedy zacząłem z nią rozmawiać, bo w całej rozmowie nie padło żadne przykre słowo. Nie było żadnego narzekania, nie było jakiegoś smutku. Przez całą rozmowę widziałem uśmiechniętą, rozpromienioną twarz starszej pani, która opowiadała mi, Z wielką wdzięcznością za to, co ma od Boga. Za to, że żyje, za to, że ma wspaniałą koleżankę, która codziennie wieczorem dotrzymuje jej towarzystwa, za to, że ma wspaniałe panie pielęgniarki, które o nią dbają, za to, że dzisiaj mogła spotkać się z księdzem i mogła się z nim pomodlić, mogła przyjąć błogosławieństwo. I wtedy zdałem sobie sprawę z tego, że tak naprawdę na tej kolędzie to nie ja przyszedłem dać coś tej pani, ale to ona dała coś mi. I pokazała mi, czy przypomniała, że tak naprawdę jeśli chcemy być w życiu szczęśliwi, to nie potrzebujemy żadnych niesamowitych rzeczy. Potrzebujemy tylko umieć dostrzec, ile dobra od Boga mamy w życiu takim, jakie ono jest, nawet jeżeli jest w nim wiele problemów.
Kolejna koperta, tym razem czerwona. No właśnie, Ukraina. To była taka sytuacja z panią, która była w jednym domu jako po prostu pomoc dla takiej pani starszej już mocno. Po prostu pomagała ona jej w codziennych czynnościach. Natomiast, no właśnie, jak się okazało, szybko się zorientowałem, że jest z Ukrainy. I też w pewnym momencie, kiedy zaczęliśmy się modlić, to wyraźnie zaczęły jej lecieć łzy z oczu. No i ewidentnie domyślałem się już, o co chodzi. Okazało się, że faktycznie nie tak dawno przyjechała z Ukrainy do Polski, zostawiając jednocześnie swojego męża, zostawiając syna. I kiedy właśnie się modliliśmy i potem jeszcze rozmawialiśmy, okazało się, że każdy dźwięk lecącego samolotu powoduje w niej bardzo silny lęk. Po prostu od razu ma ten odruch uciekania, chowania się gdzieś. Kiedy zaczęliśmy, no właśnie, rozmawiać, szybko też okazało się, że ma też córkę, która gdzieś tam potrzebuje pomocy. A więc, no właśnie, wydawałoby się, że taka kolęda, no gdzieś tam może jakieś rutynowe rozmowy, jak tam u księdza, jak tam u was, ale jednak są także ci, którzy gdzieś mieszkają pośród nas, którzy żyją pośród nas i często po prostu potrzebują się wygadać, porozmawiać, albo może właśnie potrzebują pomocy. Ostatecznie też spisałem sobie do niej kontakt, a więc aby móc w jakikolwiek sposób też tej pomocy jej udzielić, czy też skierować ją do odpowiednich miejsc, tak aby tę pomoc uzyskała. Także myślę, że ta kolęda też była po coś i była potrzebna.
Koperta druga, a w niej Limuzyna. Wchodzę do pewnego pana, zaczynamy rozmawiać, no i opowiada mi pokrótce swoją historię, że w przeszłości to był takim naprawdę dobrze ustawionym biznesmenem, ale przez pandemię i jeszcze kilka innych rzeczy naprawdę sięgnął dna. I z w miarę bogatego człowieka stał się gościem, który musiał pobierać zasiłek dla bezrobotnych. I mówi, że rękę do niego wyciągnął kumpel, który powiedział: słuchaj, może chcesz być kierowcą, trochę tam wyrobisz. Będziesz jeździł limuzyną, jakiś tam gości woził. I on się zgodził. No i jako kierowca limuzyny spotykał różnych ludzi. No i pewnego dnia wiózł jakichś Amerykanów, którzy go pytają, no co ty masz ten angielski taki dobry? I on wtedy tłumaczy, że on <laughs> kierowcą to tak raczej nie jest, tylko się nim stał, bo tam pewne rzeczy mu się trochę pokomplikowały. No i ci Amerykanie mówią, no to słuchaj, jak chcesz, no to tam weź tam taką małą rzecz ogarnij. Chodziło o jakiś tam mały projekt biznesowy, ale poszło świetnie do tego stopnia, że ci Amerykanie zrobili go teraz dyrektorem na całą Polskę. I ten facet mówi mi, przy księdza, tego by nie było, gdyby nie Jezus. Tego by nie było, gdyby nie Bóg. Tego by nie było, gdyby nie modlitwa różańcowa. Ja, kiedy byłem na dnie, naprawdę czułem to dno, ale modliłem się z ufnością, prosiłem, błagałem i Jezus, tylko Jezus mnie z tego podniósł, dał siłę, żebym się nie załamał, dał siłę, żebym się nie wykończył. I wstawiennictwu Maryi zawdzięczam to, że to się wszystko poukładało i że jestem teraz w takim momencie, jakim jestem, pełen wdzięczności dla Boga. I drodzy, dla mnie ta historia jest kolejnym przykładem, jak wielkie rzeczy potrafi dla nas czynić Bóg.
Ziomale z Mokotowa. No właśnie, to była taka sytuacja też w sumie niedawno. W zasadzie to była sytuacja już po kolędzie. Wracałem akurat już dość późno, była jakaś 22. No i kiedy tak szedłem, w pewnym momencie mijała mnie taka wataha takich wysokich chłopaków z osiedla tu na Mokotowie. No i tak właśnie minął mnie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I tak mnie mijali w zasadzie jakoś tak obok. No i aż w końcu ostatni z nich, kiedy przechodził koło mnie, powiedział: pochwalony. No i ja szybko tak też odpowiedziałem, na wieki wieków. Natomiast, no właśnie, wydawało się, że wszyscy już przeszli dalej. Natomiast kiedy poszedłem już w swoim kierunku, dalej wracając do domu, w pewnym momencie usłyszałem te same głosy, Okazało się, że zmienili kierunek i zawrócili, idąc w moją stronę. Wtedy, no właśnie, miałem już różne myśli. Wiadomo, że też miałem przy sobie teczkę z ofiarami z tej kolendy. Do końca nie miałem pewności, co oni tam zamierzają. Natomiast ewidentnie coraz szybciej się zbliżali. Po chwili usłyszałem już jakieś rozmowy. Wynikało z nich, że chyba po prostu chcieli mnie zagadać. Ktoś tam mówi: słuchaj, to może zapytaj, jak tam kolęda. Drugi z kolei: słuchaj, to może zapytaj, ile dają na tacę. No i ja tak już uznałem, że chyba może Pan Bóg po prostu chce coś przez tą sytuację zadziałać, więc już zwolniłem kroku. I rzeczywiście, kiedy już podeszli do mnie, zapytali, a ksiądz to jest stąd? No i właśnie, <laughs> wtedy, kiedy powiedziałem, że tak, jestem stąd, mieszkam tu na Mokotowie, to też no, zaczęliśmy rozmawiać. W pewnym momencie zapytali, gdzie się urodziłem. I kiedy powiedziałem, że urodziłem się na Mokotowie, na Madalińskiego, no to od razu już odpowiedzieli, a no to ksiądz to jest swojak. No i w zasadzie to już w ogóle bardzo dobrze nam się rozmawiało. Zaczęli mówić o tym, gdzie mieli komunię świętą pierwszą, gdzie mieli chrzest i w ogóle potem przeszli na jakieś takie luźne tematy. Zaczęliśmy rozmawiać o piłce nożnej, aż w końcu nawet zrobiliśmy sobie selfiaka na koniec z taką elką. Także naprawdę bardzo miła sytuacja. Zupełnie się nie spodziewałem. Ostatecznie, no właśnie, nie wyglądali na takich gorliwych, praktykujących katolików, ale ostatecznie wymieniliśmy się kontaktami i mamy się jeszcze spotkać. Także myślę, że gdzieś tam w tym wszystkim Pan Bóg na pewno był.
I jeszcze druga koperta. Studenci. <laughs> Tak się zdarzyło, że przez jakiś okres byłem duszpasterzem akademickim w jednej z parafii. No i pamiętam, zorganizowaliśmy tak zwaną kolendę po akademikach. Ciekawe było jedno doświadczenie, kiedy wraz z młodzieżą weszliśmy do pokoju, w którym było tam z 5 chłopaków. Takim głównym, z tego co zapamiętałem, głównym takim elementem ich dekoracji to było mnóstwo butelek po piwie i po wódce gdzieś tam porozkładanych po podłodze i po parapetach. No samo towarzystwo też było takie No nie do końca pewnie trzeźwe, ale pamiętam, że już przez myśl mi przeleciała takie hasło, po co my tu jesteśmy, przecież to nic tak naprawdę nie da. Oni za chwilę zapomną o tym, że byliśmy na kolędzie, no bo są nietrzeźwi po prostu. Ciekawe jest to, że 2 dni później jeden z tych studentów do mnie zadzwonił. Proszę księdza, czy mogę z księdzem porozmawiać, bo mam jakiś dylemat osobisty. Nie potrafię sobie z nim poradzić, jak ksiądz był u nas po kolędzie. Zapamiętałem księdza, znalazłem gdzieś numer telefonu do księdza i chciałem się z księdzem spotkać, bo wiem, że ksiądz jest spoko gość i ksiądz mnie wysłucha i ksiądz mi w mojej osobistej sprawie pomoże.
Pewnej imprezy. Któregoś razu, jak chodziłem po blokach i tak chodziłem od mieszkania do mieszkania, pukam do jednych drzwi, otwiera mi no, dorosła, ale bardzo młoda dziewczyna, nie wiem ile mogła mieć lat, tam 19 powiedzmy, i jest totalnie przerażona. Ewidentnie się nie spodziewała, że ksiądz do niej zapuka. No więc ja pytam, czy przyjmujesz księdza po kolędzie? Ona: no, rodzice zawsze przyjmowali, ale ja dzisiaj jestem nieprzygotowana. Ja mówię, że no nie ma problemu, bo to nic nie trzeba przygotowywać. Wejdę, pobłogosławię dom, pomodlimy się razem, tyle. No dobrze, no ja tu mam kilku gości, ale jak księdzu nie przeszkadza, to zapraszam. Wchodzę i jeszcze będąc w przedpokoju słyszę jakieś krzyki, jakąś muzykę z pokoju obok i zaczynają tam wołać ją i mówią: ej, gdzie ty jesteś? Kogo ty tu jeszcze zaprosiłaś? Ja wchodzę i się okazuje, że ona urządziła pod nieobecność rodziców totalnie pełnowymiarową imprezę. Jakiś film leci, tu ktoś gra w jakieś planszowe czy w karty, jakaś pizza na stole, wszyscy się chichrają, jakaś muza, no po prostu pełna impreza. Kiedy ja wszedłem do tego pokoju, była taka chwila ciszy i nagle wszyscy zaczęli się śmiać, że księdza zaprosiła na imprezę. No ale usiedliśmy razem, muzę przyciszyliśmy, pomodliliśmy się, pobłogosławiłem dom, zacząłem rozmawiać z nimi, zacząłem pytać w ogóle skąd są, zaprosiłem ich tam na jakąś siatkówkę, było mega, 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 mega ciekawie. Pozostawiłem jej pamiątkę kolendy, jakąś tam obrazek, moje pozdrów rodziców. Wyszedłem, bardzo fajna przygoda, ale najfajniejsze było to, że potem spotkałem się z nią kilka miesięcy później, kiedy razem ze swoją mamą przyszła do kancelarii coś załatwiać. Ja tak na nią patrzę i się zastanawiam, skąd ja tę dziewczynę znam. I w pewnym momencie się zorientowałem, skojarzyłem fakty i miałem takie... I ona zobaczyła w moich oczach, że ja wiem i chcę to powiedzieć. I w tym momencie tak, żeby mama nie widziała, szybko macha mi głową. Więc ona chyba tych rodziców nie pozdrowiła. No ale impreza na kolędzie zaliczona. Mega fajna historia.
Drodzy, to tyle naszych opowieści. Bardzo przepraszam zawiedzionych wszystkich, że nie było nic o pieniądzach.
No ale wydaje mi się, że w ostatnim czasie tyle się o tym gadało, że naprawdę ten element można pominąć. Dla szczególnie spragnionych odsyłam do odcinka z ubiegłego roku. W tym odcinku chciałem Wam pokazać, co niematerialnego po kolędzie w księżach zostaje. W imieniu wszystkich księży tutaj występujących swoim i myślę, że wszystkich mega wielkie dzięki za te wszystkie kolędowe spotkania. To był czas naprawdę piękny, wspólnej modlitwy, wspólnego poznawania i wspólnego przebywania razem. I to było niesamowicie sympatyczne, także mega duże, ogromne dzięki, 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 dzięki. I drodzy, też te wszystkie historie przytoczyłem tutaj, ponieważ we wczorajszej Ewangelii niedzielnej jest napisane: nie zapala się lampy po to, żeby ją chować pod korzem, czyli pod miską, czyli nie po to dzieją się dobre rzeczy, żeby o nich nie mówić. I też bardzo Was zachęcam, abyście w tych miejscach, gdzie Pana Boga nie ma, gdzie Kościół jest jakoś widziany tylko z jednej perspektywy, szli i nieśli to światło prawdy o Bogu, ale także o Kościele, bo to właśnie przez Was, którzy jesteście w tych różnych środowiskach, Pan Bóg chce powiedzieć prawdę o sobie i o swoim Kościele. Do tego Was mega, mega zachęcam. Dzięki wielkie za wszystko jeszcze raz i wszystkim wspierającym i w ogóle robiącym super dobre rzeczy. Do zobaczenia wkrótce. Szczęść Boże.